Halo, halo, raz, dwa, trzy, próba mikrofonu. Uuu, dobra, chyba działamy. No, tak już mówiłem. Witam serdecznie po raz kolejny. Uff, trochę mnie nie było. Miałem małą przerwę wakacyjną. Zresztą filmik z mojego fajnego pobytu, znaczy mojego pobytu, z miejsca, gdzie kurczę udało mi się wyskoczyć na weekend. Mogliście zobaczyć na spokojnie w poprzednim filmiku. Więc na spokojnie zapraszam do oglądania. A dzisiaj, no cóż, zmieniła się trochę okolica, troszeczkę miejsce, pora też troszeczkę inna roku. Tak się składa, że akurat nie jestem nawet w rodzinnych okolicach, czy też nawet w tych, gdzie przyszło mi mieszkać, bo tam gdzieś pracuję w okolicy. Jestem zupełnie w innej okolicy, moi drodzy. Jesteśmy niedaleko Warszawy, około trzydziestu kilometrów. Miejscowość nazywa się Zegrze. Zgadza się. A dokładniej w okolicy Zalewu Zegrzeńskiego. Bardzo fajny, duży zbiornik wodny, sztucznie wytworzony. Nie pamiętam dokładnie w którym roku, ale na pewno na początku dwudziestego wieku. Rozciąga się praktycznie kilka kilometrów w lewo i w prawo. Nie wiem, czy widać zarys, to jest tylko zatoczka. Tam mamy fragment. Ale myślę, że gdzieś tutaj. Okej, powinno być w miarę dobrze. Ło! Kurna stary! Chcesz mnie zabić czy co? Fuck! Woohoo! Dobra. Tak czy inaczej. To jest część Zalewu Zegrzeńskiego. Jak widać, szału na razie nie ma, bo sezon pomału się kończy. A tam można powiedzieć, że jest druga część, która też się ciągnie ileś kilometrów. Łodzie na sprzedaż. Motorówki, mini jachty. Kurde, fajnie tu. Kobieta, uśmiechnij się trochę, życie jest troszeczkę weselsze, a nie ponura gęba od samego rana. Nic dziwnego, że kurczę, większość facetów chce unikać takich kobiet z bardzo, bardzo wielkim dystansem. Dobra, pierdzielę ten chodnik, bo widzę, że tu kurna wszyscy mają to głębokim poważaniu. O kurde, te ekrany naprawdę coś robią. Ja się zawsze zastanawiałem, jak dobrze one działają. Cholera, bardzo dobrze działają. Nie słyszę nawet ruchu drogowego obok. A tu już normalnie.
O kurde, tam jest Biedronka. Jak ja niej przejechać zaraz? Eee, gdzieś przede mną na pewno jest, kurczę, przejście dla pieszych. Tylko cholera wie gdzie. Ale gdzieś jest. Eee, dobra, tu nic. Tu coś mamy? Nie, tu coś jest. Dobrze. Okej, spoko. Dobra. Mamy to. Aha, to jest taka prowizoryczna ścieżka, która się kończy. Która się kończy. No dobra, musimy znaleźć w takim razie inną drogę dojazdu do mojej fajnej Biedronki. I chyba wiem. <laughs> Trochę terenowo? Sprawdźmy. E, trochę tak. Dobra, będziemy jechać dołem w takim razie. Skoro górą nie bardzo, to dygamy dołem. No. Muszę jednak tędy jechać. Hmm. Szczerze powiedziawszy, podziwiam trochę ludzi, którzy używają słuchawek bezprzewodowych. Zwłaszcza tych, co wyglądają jak te czopki do uszu. Powiem szczerze, miałem i przestałem używać na siłownię, bo za każdym razem mi wypadały. Nie wiem, może mam za duże uszy. Kto wie. Ale przestałem tego używać, bo to kompletnie sensu nie miało. Dobra. Zobaczmy, czy się uda. No, jest fajnie. Uff. Udało się. Villa Malibu. Dobra, wracamy. No proszę, i taka niby krótka przejażdżka, już cztery kilometry zrobione. No proszę. Restauracja rybna Złoty Oko. A, siema. Dobra. O, jesteśmy u celu. Co prawda trochę naokoło, ale jesteśmy.
Dobra, gdzie mają jakiś stojak? Coś? O kurde. Serio? Ech. No i ładnie pomalutku. Pa! O proszę, tu jest stacja P K P? Zegrze Południowe. O fuck. Zaraz coś znajdziemy. W takich okolicach to zawsze coś się znajdzie fajnego. Zobaczmy, co my tu mamy fajnego w okolicy. Stacja paliw nie, spożywcze też nie, restauracja nie, po co mi? Centrum handlowe, serio? Na południu. Atrakcje, o. Eee, atrakcje. O fuck. <laughs> Zamek Królewski w Warszawie. dwadzieścia trzy kilometry. Dziękuję. Spasuję. A tu coś jest. Pamiątkowy obelisk. O, chwila. Może nie tyle trafność, co odległość. Pod tym względem zobaczmy, co my tu mamy. Ruiny podpór przedwojennego mu... O! O, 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 to jest to. Zobaczmy. E, to blisko jest. Jadym. No dobra, to zobaczmy, gdzie znajdziemy nasze ruiny. Chwila, żebym się nie pokręcił, zakręcił, dobra, jedziemy dalej. W takich sytuacjach wiem jedno, nie zmieścilibyśmy się we dwóch. Nie ma takiej opcji. O proszę, kościół. Przynajmniej wiem, gdzie przyjechać, jak będzie niedziela. Dobra. Jestem prawie na drugiej stronie. Idziemy szybko, nie ma się co opierdzielać. Dobra. No dobra, spróbujmy szczęścia. Może jakąś ścieżkę znajdziemy. A, coś jest. No nie powiem, miejscówka przednia.
Sprzęt chcąc nie chcąc trzeba zostawić. Niestety, przykro mi. Bo coś mi się wydaje, że tam może być za ciasno. Dla nas wszystkich. Dlatego stary zostajesz. Sięgnie? Chyba. Albo nie. <laughs> Za grube drzewo. Pierdyle. Widzę, że tu chyba kurde kasztaniaki sobie chodzą. Dobra. Dobra. Szybki skok. Zobaczyć, jak to wygląda. Wracamy. Yeah, fucking shit. Aha, ktoś tu sobie zrobił prowizoryczny podest. Uff, fuck. Mokro ślisko. Kurna i gówno będzie widać. Fuck. Ech, czyli kurczę, ktoś sobie zrobił tylko do pomostu. Cholera. Nie bardzo to będzie widać. Dosłownie, kurna, jest tylko fragment. Dobra. Spróbujemy jakoś boczkiem. Opa. Wow, fuck. Ech. Hmm, dobra, spróbujemy się inaczej ustawić w takim razie. Nie wiem, czy widać, ale tam są właśnie takie dwa fajne filary. Wieżyczki. No, odpal się. Eee, co my tu mamy? No, dawaj. Eee, atrakcje. Dobrze. Nietrafność. Trafność to mi niepotrzebna. Dobra, ruiny, podpór przedwojennego mostu w Zegrzu. O, to jest to cudo. No nic dziwnego, atrakcja jest mało dostępna. Zresztą nie dziwię się nawet, bo tutaj z tej strony ciężko dojść. Ale to mniej więcej coś takiego wygląda z drugiej strony. Te podpory znajdują się tam dalej. Fajne miejsce. Szkoda, że tak mało widoczne i dostępne. No ale takie ono jest.
Dobra, mniejsza o dziką plażę. Co my tu mamy? O! Pomnik Niezłomnych Żołnierzy. Tam pojedziemy. Niedaleko to jest. Niecałe siedem kilometrów. Naszym sprytnym rowerkiem to będzie z jakieś, nie wiem, dwadzieścia minut, może mniej. Damy radę. Dobra. To śmigamy teraz. O, moment, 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 bo się może uda zobaczyć. Nie wiem, czy będzie widać na filmiku, ale tak dla pewności wezmę, cyknę fotę telefonem. Akurat skubany jest na tyle dostosowany, że poradzi sobie z takim światełkiem, więc nie będzie tragedii, żeby wkleić później fociszkę. O. No i będzie fajnie. I czasami naprawdę zastanawia, co ludzie mają w głowach, ustawiając auta właśnie w ten jeden konkretny, zasrany sposób. Się tędy kurde jechać się nie da. Jak to jest półtora metra, to jestem kurna święty. Muszę przyznać, to jest taki fajny, urokliwy widok. Widzieć dwie osoby starsze, tudzież w sędziwym wieku, idące sobie spacerkiem, spokojnie, bez problemów, większych, mniejszych, cieszące się własnym towarzystwem, ze świadomością, że zrobili już w życiu tyle, ile byli w stanie. Teraz sobie wypoczywają, relaksują. Od czasu do czasu może wnuki odwiedzą, albo w drugą stronę wnuki ich odwiedzą. Ale są we dwoje. Taki przyjemny widok, nie powiem. No dobrze. Że co? siedemnaście minut.
O, mamy drogę rowerową. Niezwykłe. Opa, jak nakaz to nakaz. Siła wyższa. Szkolenie motorowodne z egzaminem. W jeden dzień. Kurna, muszą być zarąbiści. Żeby nie było. Droga rowerowa, chodnik. Droga rowerowa, chodnik. Ale rzeźnie. <laughs> O, fuck, serio. No i fajnie było. No, droga rowerowa, chodnik. Droga rowerowa, chodnik. I... O, i obelisk. Jest prawie przed nami. Tu nie, tam jest przejście, tu jest przejście dla pieszych. Ech, ze wszystkich możliwych przejść tylko jedno jest dla rowerzystów. Absurd. Normalnie absurd. Jesteśmy na miejscu. Pomnik Niezłomnych Żołnierzy Józefa Piłsudskiego. Oficerom Legionów więzionym w Beniaminowie w roku dziewięćset siedemnastym, tysiąc dziewięćset siedemnastym za odmowę przysięgi Niemcom. tysiąc dziewięćset trzydzieści jeden Białobrzegi dwa tysiące dwa. Okej, fajnie. A co z e, nieoficerami? Żołnierzami, że tak powiem, niższego szczebla. Co z nimi? Bo jakoś, kurczę, jak wszędzie się patrzy, o oficerach każdy pamięta. No kurde, każdy. Zawsze się znajdzie jakiś geniusz, który będzie chciał mieć jakiegoś patrona w stopniu oficerskim. A ja się pytam, co z żołnierzami niższych szczebli? Ci, co mają niższe stopnie. Gdzie oni są? Czemu dla nich się nie robi pomników, monumentów, w takich powiedzmy bardziej znaczących miejscach, albo się bierze za patronów? Bo co? Bo nie byli oficerami? Bez urazy, ale nawet kiedyś oficer to nie był ktoś, z kogo warto było brać przykład. Ale to jest temat rzeka.
Mm. To moje? O. Hmm. Te barierki to przepraszam na kogo? Hmm. O, przyjemne. No i to jest konkret. Hmm. Kurna, serio? Ja pierdzielę. Znowu jakiś robak mi tu kurna wlazł. Uwielbiam te małe robaczki, naprawdę. No po prostu kocham je. Zawsze skubany jakiś wlezie, kurde, pod ten, pod blendę. Znaczy pod wizjer, przepraszam. Blenda to jest przeciwsłoneczna, pod wizjer. Eee. Po co ja się tłukę, kurna, tym pokichanym chodnikiem?
Hmm. Mhm. Takie buty. Ech, jeszcze jeden postój. Ach, ci rowerzyści, no. Ja pierdolę, jaki to jest kurny hałas. Masakra. Nic dziwnego, z lewej strony ruch uliczny, z prawej ekran dźwiękochłonny. Znaczy, nie wiem, czy dźwiękochłonny, w tym przypadku dźwiękoodbijający. Chodź.
Dziękuję. Co ty kurna pieprzasz? Fu! Ale zaśmierdziało. Kurna pedał jakiś, no. Chwila, moment. Chwila, moment. Tędy się da? Cholera, da się. Nie, no to... Kogo? Zobaczymy przy okazji. O fuck. Elegancko. Prawie jak nad morzem. Tylko że słodka woda. <laughs> Elegancko. Skuterkiem nad wodę. Posiedzieć spokojnie. Fu. Elegancja Francja. Jak już jestem przy okazji, co my tu mamy? A, tu można zwodować łodzie. Ładnie poharatane. Ale co zrobić? Jest bajer. Trochę pod światło, no ale i tak jest fajnie. Tu jest szerokokątny, tak? Gościu, chyba cię kurna pokręciło. Brawo. Brawo. Kurna, brawo. Co to w ogóle jest? I tak tu jestem, co mi szkodzi. Jadwisin. Gdzie kończy się Zegrze, tam Jadwisin zaczyna. Te, też tak myślę. W głowie też brzmiało dennie. Eee, chwila, bo czegoś nie rozumiem. Jest płot, okej.
Dobra, jest płot. Nic nadzwyczajnego. Teren wojskowy. Spoko, fajna sprawa. Jest ścieżka, jest oświetlone. Ale jest szlaban, który jest otwarty i monitorowany. Powiedzmy, że to niby kurczę jest wojskowe, aczkolwiek mam od-, wąt-, <laughs> pewne wątpliwości. Dziękuję wszystkim za uwagę. To tyle na dzisiaj. Miłego dnia.